Siemanko, w tym filmie spędzę cały dzień w takim plecaku ważącym łącznie piętnaście kilogramów. Plecak wypełniłem ciężarami i wodą tak, żeby łącznie miał piętnaście kilogramów. Ja, gdy założę ten plecak, ważę łącznie sto dwa kilogramy i spędzę tak cały dzień. sto dwa kilogramy. Zaczynamy. Pierwsze co zrobiłem, to pojechałem do lasu, żeby się trochę poruszać na dobry początek dnia. Okej, więc jesteśmy już w lesie, zaczynamy bieg. Lecimy, mam na sobie ten plecak piętnaście kilo. Stop! Wiesz co jeszcze mam na sobie? Tą niepowtarzalną, jedyną w swoim rodzaju koszulkę z rewaken kropka p l. Kurwa, ale ciężko, ja pierdolę. Powiem wam, bardzo fajne jest takie bieganie w lesie. Nieźle, niezłe bieganie. Bardzo fajne, bardzo fajne. Lecimy drugi kilometr. Plecak siedzi bam. Na razie wszystko jest gites, chociaż tu już mnie zaczyna trochę uwierać na barkach. No, gadzka szmatka, że mnie coś tam boli, ale gówno prawda, byłem totalnym koksem. Nie no, żartuję. Dobra, chwila przerwy. Biega się zajebiście. Jedyny problem jest taki, że te ciężary mnie strasznie kują w plecy. Ale ogólnie jest git. Ale niestety git było tylko na początku, potem zaczęły się już robić schody. Dosłownie schody. Patrzcie, jaki piękny las. Lasy są zajebiste, serio. Lecimy. Fajna koszuleczka, co? Z rewaken kropka p l. Polecam. Dobra, kończymy powoli bieganie, zaraz wracamy do auta i lecimy od razu na siłownię. Wracałem sobie spokojnie, aż tu nagle pojawiła się rzecz, która przedłużyła moją drogę aż o pięć minut. Pociąg. Niestety, ale ze względów bezpieczeństwa nie mogę mieć plecaka założonego w aucie, no kto by się spodziewał. Lecimy na siłkę. Na siłowni robiłem ćwiczenia wraz z plecakiem, takie jak na przykład wchodzenie po schodach lub bieganie. Podczas całego treningu mega się pociłem i czułem ten cały ciężar na barkach, ale się nie poddawałem. Jestem po treningu, plecak siedzi bam i wracamy na chatę. W międzyczasie postanowiłem, że skoczę jeszcze do sklepu po coś do jedzenia. Gdyby tylko ludzie wiedzieli, że przez cały dzień noszę na sobie ten plecak piętnaście kilo. W tym czasie zdążyłem wrócić do domu i tak się zastanawiałem, co mogę jeszcze zrobić, bo do końca dnia pozostało jeszcze sporo. Leżałem, oglądałem TikToka,
Rozświetlacz w dziesięć to w ogóle istnieje.
czytałem książkę i tak przez długi czas. Aż w końcu przypomniałem sobie. Pamiętasz ostatni odcinek, gdzie robiłem dwa tysiące pompek w jeden dzień? To teraz sprawdzę, ile uda mi się zrobić naraz z tym plecakiem. Szybka rozgrzeweczka i lecimy.
Dziewięć. Ciężko w fest. Podsumowując wyzwanie, nie było jakoś ono mega trudne, ale mega podziwiam alpinistów, którzy wnoszą nawet po kilkadziesiąt kilogramów na szczyt góry. Mamy północ, więc kończymy wyzwanie. Dziękuję wszystkim za oglądanie, a ja w końcu mogę ściągnąć ten plecak.